No nie wiem, jak taka jest informacja, to poczekamy. No, był, był komunikat, że, że będzie wszystko zapłacone, nie wiem, do, do koniec tygodnia, albo co tam pisało, no i no, no dalej czekamy i, i mam nadzieję, że to w tym tygodniu, w tym tygodniu będzie zapłacone, ale no, szacunek dla nas, drużyny. Na, na tego zawodnika sprzedać, nie? To co? Trzeba robić dalej. Był Włodarczyk, <laughs> był Yokota i następnie Senali. E, no nie, no trzeba wykorzystać jego szybkość. Ja z nim zawsze mówię na treningu przed meczem, że jak masz taką szybkość, to nie przychodź na naszą połowę i się kiw, bo tracisz siły, tylko szukaj miejsca na wolnym pole, ja ci dam te piłki. No i e, dzisiaj tak było i, i no super, że się udało, e, ale miał tam jeszcze parę sytuacji kontry, gdzie mógł się lepiej zachowywać, lepiej podać, e, to po, po, musi poprawić. Ale jest dalej młody i, i myślę pokaże, pokazuje swoją szybkość, swoją jakość, co ma. I jak, jak masz taką szybkość, to jest bogactwo. No, no bo jak takie coś dzisiaj masz w piłce, no ja go już nie dogonię niestety. Ale no, no cieszę się na niego, że, że mu dobrze idzie.
On ma bogactwo szybkości, a czy wy macie pieniądze od zarządu, bo kibice też o to pytali.
Zostaliśmy część, e, część zostaliśmy e, chyba wczoraj albo przedwczoraj, e, a na resztę czekamy.
A jest ten termin poniedziałkowy, o którym mówił Erik na, na konferencji, że obiecano, że do poniedziałku już będzie wyczyszczone wszystko?
No, no nie wiem, jak taka jest informacja, to poczekamy. No, był, był komunikat, że, że będzie wszystko zapłacone, nie wiem, do, do koniec tygodnia, albo co tam pisało, no i no, no dalej czekamy i, i mam nadzieję, że to w tym tygodniu, w tym tygodniu będzie zapłacone, ale no, szacunek dla nas, drużyny, że w takiej sytuacji to można się też na dół i grać o spadek, jak, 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 jak tak wygląda. I, i, no i, i fajnie, że, że, że nam idzie i, i reszta, reszta się załatwi.
O to chciałem zapytać, bo
Ograliście dzisiaj, ograliście dzisiaj lidera. E, no i pytanie, bo tam na czoł- w czołówce jest taki wyścig żółwi momentami. I tak czasami sobie myślicie, że, że można by to wykorzystać. Ja nie mówię o pucharach, ale, ale no jeszcze odrobić, a nuż zobaczyć, co się stanie w końcówce.
A nie, ja zawsze mówię, od kiedy tu jestem, że Górnik Zabrze jeszcze nie jest taki poukładany klub, żeby atakować e, czołówkę. Powidać też te najlepsze kluby, co, co w tamtym roku e, grali kwalifikacje na puchary, no to, to też nikomu się, no nie, nie wszystkich się udało. E, to nie jest tak łatwo, no trzeba, trzeba być poukładanym, trzeba, trzeba mieć spokój, e, No, każdy wie, jak u nas wygląda, też nie ma dyrektora, prezesa i tak dalej, Długo, dużo kontraktów się, się kończy i tak dalej. E, no, no myślę, myślę, e, nie, nie, nie trzeba o tym myśleć, ale też mówiłem, no jakaś szansa, to, to wychodzimy na mecze, żeby wygrać, już nie gramy, nie, nie wychodzimy z liderem dzisiaj i mówimy, ach słuchajcie, jest lider i oddamy te punkty, tylko, tylko walczymy i, i tak robimy. Jest, jest teraz ile? Sześć punktów, to jest dwa mecze, dwa mecze e, i, i no teraz e, tak niestety gramy tak e, nie o nic, ale no możemy więcej do góry patrzeć.
Mhm.